Siemano, z tej strony Dawid. Chcę wam pokazać, jak zarejestrować się na Curve Fever. Zauważyłem, że tylko jedna osoba zrobiła poradnik, jak właśnie się zarejestrować. Dlatego chcę zrobić, żeby było trochę więcej, żeby każdy spojrzał chociaż na dwa, a nie tylko szukał ciągle jednego. Tak więc wchodzimy na stronę Curve Fever, klikamy register. Jezu, ja mam kaszel, a ja jutro mam właśnie mecz. Dzisiaj jest piątek, jutro jest sobota i o 8:30 mam mieć zbiórkę. Oglądam mecz i Polska wygrywa. Przegrywa 2-1. Teraz właśnie wbili. No, tak. Wróćmy do tego. Nie to, co jest w ogóle. Tu robimy nazwę, jaką chcemy. Ja na przykład sobie wpiszę Macarena. Załóżmy. Adres e-mail. Piszemy. Ja napiszę dawid.szuba@spoko.pl. A, nie chce mi się pisać. Nie! Fuck. dawid.szuba@spoko.pl. Nie wklej, tylko dobra, dawid.szuba@spoko.pl, dawid.szuba@spoko.pl. No, nareszcie. Piszemy właśnie hasło. Ja na przykład napiszę sobie moje piękne. Tu no nic nie zmieniamy, tu country, tylko ja robię. Przecież ja nie jestem z żadnej Anglii, ja jestem Polska, która przegrywa. I tu robimy kapta. Mamy na przykład kur, musimy dopisać W. Tak, ja W. Niektórzy będą mieli inaczej, ja tutaj mam akurat tak. Zapamiętaj hasło. Ten nick jest zajęty. Nie wiem. Loku... Nie, nie wiem. Naruto 85462. Hasło. Poland. I tu mam teraz, widzicie, mam dopisać surwę. Czy teraz już wejdzie? Wszystko jest. Wchodzimy teraz na swoją pocztę. Czekajcie. Dobra, jestem. Mi akurat nic nie przyszło, ale pewnie przyjdzie jutro lub pojutrze. Wy możecie też tak mieć. I wchodźcie sobie codziennie i będziecie wiedzieć. I tusicie na to, macie link i tam wszystko będzie napisane. Dzięki za obejrzenie. Na razie trzymajcie się, cześć.